Obchody 540. rocznicy urodzin Mikołaja Kopernika we fromborskiej szkole były bardzo huczne. Cała szkoła zafundowała sobie podróż w czasie, prosto w XVI wiek, do czasów, w których żył i tworzył Mikołaj Kopernik.
To jest najlepszy przekaz historii, która nie musi być nudna, którą młodzież może dotknąć, zobaczyć, posmakować. No uważam, że to jest zadanie, to szkoła wykonała na szóstkę z plusem. Tak właśnie przemawia, to przemawia do wyobraźni również ucznia. Nie trzeba wielkich wywodów. Wydaje mi się, to lekcja, lepszej lekcji pokazowej ja <laughs> nie wyobrażam sobie, jak ta tutaj, prawda? Mnóstwo z epoki lub nie z epoki, ale wszystko jakoś swoją wartość. Chcę podkreślić tutaj wysiłek tych organizujących, zespołów, rodziców, klasowe. Proszę spojrzeć w koło, to naprawdę jest co oglądać i co podziwiać.
Fromborska szkoła nosi imię tego znakomitego polskiego naukowca, dlatego każde dziecko mieszkające we Fromborku doskonale wie, kim był i czym zajmował się Mikołaj Kopernik.
Tutaj we Fromborku na każdym kroku jest okazja, żeby mówić o astronomii, o Koperniku. Jest mnóstwo promocyjnych materiałów i dzieci w tym uczestniczą. Ja myślę, że wielkim przeżyciem jest wprowadzenie sztandaru szkoły, gdzie jest napis Szkoła imieniem Mikołaja Kopernika, jest wyjście pod pomnik Mikołaja Kopernika z kwiatami, złożenie. I to zarówno małe dzieci to odczuwają tą powagę chwili, jak i także starsze dzieci z szóstej klasy.
Przedsięwzięcie na taką skalę nie byłoby możliwe, gdyby nie zaangażowanie rodziców. To dzięki ich ciężkiej pracy dzieci mogły wziąć udział w żywej lekcji historii.
Wspólną, solidarną taką pracą zespołową. Klasa jest dosyć właśnie, mówię, zgrana. No, udało nam się stworzyć oprócz stoiska na zewnątrz coś pięknego w klasie.
A proszę powiedzieć, jak panie zgromadziłyście te wszystkie eksponaty? Skąd to wszystko jest?
Wszystkie strychy. Tak, strychy, sąsiedzi, babcie, dziadkowie, no każdy miał coś takiego w domu.
Gdzieś tam
Także zajęło to jednak troszeczkę czasu, ale zebrało się tego wszystkiego.
tutaj mamy urządzenie <laughs> do wyrobu chleba. Tu się wyrabiało ciasto na chleb, tak?
A czy panie próbowałyście tego?
No tutaj akurat w tym nie, bo to jest dosyć, dosyć stare i uważam, że uciekłoby nam ciasto bokami. Mieliśmy właśnie zrobić rozczyn na ciasto, ale nie jest to zbyt szczelne.
Urządzenie do robienia masła, tak? Maselniczka stara. Ta maselniczka, powiem szczerze, była używana jeszcze ze 4 lata temu, a nawet 3. Jeszcze jest czuć zapach takiego właśnie mleka, ale też niestety na stan nie jesteśmy w stanie pokazać, zademonstrować, jak to by wyglądało, tak?
Czy wasze dzieci znają te przybory, wiedzą, co się w nich robiło?
Tara? Tak. Tak, tak. Mój syn mówi, mamo, a w domu możemy spróbować zrobić w tym masło?
Dzieci bardzo chętnie się identyfikują ze strojem, który mają, z tym, co przygotowują, więc to jest niewątpliwie bardzo kształcące, ponieważ trzeba sięgnąć czasem do książki, zobaczyć, jak ten strój kiedyś wyglądał, jak ten stół kiedyś wyglądał, co jedli. Także z całą pewnością to jest bardzo cenne zadanie edukacyjne, bardzo cenne i po prostu to się nie da tego przecenić, bo żadne słowa z książki nie wzbogacą tak tego myślenia. To jest po prostu, to wyzwala inwencję twórczą. Kiedy ktoś nie ma czegoś, to musi zrobić to z czegoś sam, z byle czego i czasem wychodzą bardzo fajne rzeczy. Proszę patrzeć na tych żaków, jak oni są ubrani, te małe dzieciaki, które chodzą z kubkami przypasanymi, mało tam, ktoś ma tam kubek drewniany i łyżkę drewnianą, a więc coś tam wie, coś tam czytał. To zachęca do tego, żeby odwiedzać strony internetowe, żeby cenne, a nie tylko z grami i jakimiś tam głupstwami, to zachęca do odwiedzania muzeum. Także to jest niewątpliwie bardzo cenna rzecz. Ja się bardzo cieszę, że takie rzeczy są we Fromborku. Bardzo. Myślę, że to też w całej Polsce się odbywa w różny sposób. Mało tego, tego rodzaju sytuacja jak tutaj sprzyja więziom rodzinnym, a także więziom społecznym, prawda? Tutaj się angażują bardzo niesłychanie rodzice. Tutaj na pewno też i dziadkowie i babcie włączają się w te zadania, bo trzeba było zdobyć te wszystkie kołowrotki, powyciągać to ze strychu. To kto to wie, co to jest to czy tamto, to przecież to dziecko się dowie dopiero od tej swojej babci. Jakby tak to stało zakurzone, to kto by o tym wiedział, prawda?
Uczniowie młodszych klas wraz z rodzicami przygotowali stragany ze staropolskimi smakołykami. Natomiast klasy starsze przygotowały wystawy dotyczące działalności naukowej swojego patrona.
Od kiedy powstała szkoła, tutaj ta przy Katedralnej 9, szkoła nosi imię Mikołaja Kopernika. Jest to wzór do naśladowania dla wszystkich dzieci. W związku z tym chcemy przybliżyć postać i wszystkie działania Mikołaja Kopernika. Jest to wzór do naszego naśladowania, do zdobywania wiedzy i Żeby dzieci po prostu miały wzór do naśladownictwa i wzmocnienia, tak zwane wzmocnienia, żeby dzięki temu mogły się opierać i wiedząc o tym, że nawet takie czasy jak czasy Mikołaja Kopernika były trudne, prawda? Dziś postęp nastąpił do przodu, można więcej zdobyć, więcej się dowiedzieć, więcej nauczyć, że warto swoją wiedzę rozwijać. Co roku próbujemy prowadzić, znaczy co roku organizujemy święto szkoły, jest to albo w lutym, albo w maju, czyli albo na urodziny, albo na pogrzeb, na śmierć Mikołaja Kopernika. I staramy się właśnie przybliżyć postać Mikołaja Kopernika, tak jak są tutaj przygotowane plansze. Tutaj jest cały szlak kopernikowski, że nie tylko działał we Fromborku, działał również w innych miastach. Chcemy pokazać również to, co zachowało się w Olsztynie, ten rysunek jego wymalowany przecież przy krużgankach. To jest takie świadectwo typowe z czasów Kopernika. Chcemy wiedzieć, ileś działał we Fromborku, co zrobił, jaką trasę musiał pokonywać, zanim zdobył wszystkie swoje zawody i wykształcił się. A dzięki temu chcemy przybliżyć dzieciom czasy kopernikańskie, kopernikowskie, kiedy w tym czasach, kiedy on żył, co spożywano, co jedzono, czym się posługiwano, jak się ubierano.
I chyba nikt nie może mieć wątpliwości, że takich obchodów swoich urodzin, jakie urządzili uczniowie, ich rodzice i nauczyciele z zespołu szkół we Fromborku, nie powstydziłby się sam Mikołaj Kopernik.